Loki stał się bogiem multiversum. Ale co jeśli powiem ci, że jeszcze zanim to się stało, Loki posiadał moc odpowiadającą czterem z sześciu kamieni nieskończoności? W rzeczywistości miał jeszcze większe moce, które mógłby odblokować, gdyby tylko nauczył się je kontrolować. Przyjrzyjmy się czterem mocom, które posiadał Loki. Pierwsza to kamień umysłu, który daje możliwość kontrolowania umysłów innych. W piątym odcinku serialu Loki dowiadujemy się, że każdy Loki ma tę zdolność, ale musi ją odblokować. Widzieliśmy, jak nasz Loki ją odblokowuje, kiedy zaczarował aligator Lokiego. Druga to kamień przestrzeni, który pozwala mu teleportować się przez portale. Kiedy Loki spotyka inne warianty w pustce. Widzimy, jak Classic Loki używa portalu do teleportacji, co oznacza, że nasz Loki również może odblokować tę moc. Trzecia to kamień rzeczywistości, który pozwala Lokiemu tworzyć iluzję poprzez manipulowanie rzeczywistością. Prawdopodobnie wszystkie warianty Lokiego posiadają tę moc. Czwarta to kamień mocy, który daje Lokiemu niesamowitą siłę. Używał tej mocy podczas walki ze strażnikami w pociągu na LAMENT i S1.